Siemano, siemano. Chciałbym Wam pokazać postępy prac nad Azaczkiem. Jest już całkiem nieźle. Jest praktycznie przygotowany do lakierowania. Jeszcze parę rzeczy drobnych zostało do zrobienia. Tak jak na przykład siedzenie. Chciałbym zrobić suwane siedzenie po to, żeby najmłodsze dzieci, takie nawet do takie poniżej 2 lat, żeby mogły też sobie wsiąść do tego i trzymać się za kierownicę. To będzie ten fotelik suwany będzie super. No, a tutaj mamy już wszystko gotowe. Zawieszenie jest na sprężynach. Cała elektryka jest jeszcze co prawda nie podłączona, ja ją zrobię na nowo. To jest tylko tak na krótko podłączone. Nie mam jeszcze mechanizmu do zmiany biegów. Znaczy miałem go, ale się rozleciał. On już działał, ale no nie wytrzymał tam w środku ten przełącznik do jazdy do przodu, jazdy do tyłu. Rozleciał się, eksplodował, sprężynka wystrzeliła <laughs> i to wszystko się rozpadło, dlatego będę tam kombinował coś zupełnie innego. Najprawdopodobniej jakieś krańcówki zastosuję, a sam mechanizm blokady tej gałeczki będzie jeszcze w jakiś inny sposób, na jakiejś sprężynce, na czymś, może na jakimś magnesie. No coś tam wymyślę, żeby to tak ładnie klikało, żeby było cyk, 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 żeby można było jechać do przodu, do tyłu. Z przodu też jest zawieszenie na sprężynach. Ono tak słabiutko tam działa, bo ono jest jeszcze w tej chwili w ogóle nie nasmarowane, ze względu na to, że muszę to wszystko jeszcze raz rozebrać i dać do lakierowania. Tutaj będziemy mieć taką szybę, zrobioną replikę na wzór oryginału. No i tutaj będę jeszcze walczył tutaj sporo pewnie z tym przodem, bo chcę go wystylizować trochę na Fiata 125. I tutaj będą właśnie podwójne halogenki. Udało mi się dostać bardzo ładne logo Azaka. To na środeczku też będzie pięknie. Do kół piękne kołpaki. Krańcóweczka będzie zarówno na szybę, jak i tutaj po bokach puszczę ładnie też krańcówkę. Tą taką uszczeleczkę, żeby to po prostu wszystko pięknie wyglądało. No i do niego jest też zdalne sterowanie. Mamy pilot i zechciejcie, że Wam teraz pokażę, jak on jeździ. Zanim wyjedziemy, chciałbym jeszcze pokazać dwa detale, o których nie wspomniałem. To jest otwierana klapa bagażnika. Tutaj trochę żelastwa nawrzucałem, żeby zasymulować obciążenie tylnej osi. No i tutaj mamy takie piękne chromowaną stacyjkę i włącznik świateł tu będzie. No i oczywiście klakson. Klakson musi być. Bez klaksonu nie ma zabawy. To co? Jedziemy.
O nie! Zakopał się. Poszedł. No ja tutaj piaskuję, więc jest sporo bałaganu. Ale generalnie nawet w trudnym terenie sobie radzi. Jemu wydaje się, że tak ciężko idzie, bo on ma tak zwany wolny start, czyli na początku zaczyna jechać nieco powoli, a potem coraz mocniej i mocniej i mocniej. To jest po prostu, żeby nie było takiego strzału dla dziecka, jak wciśnie pedał gazu, żeby nagle zaczął szybko jechać. Jeszcze go nie opanowałem, to są pierwsze próby. Oh yeah! Co ty myślicie? Fajna sprawa, co? Już niedługo go polakieruję i zobaczycie też go w pełnej okazałości, jak jeździ moja córa. Także do zobaczonka, na razie, hej, cześć!